Hello kochani, witajcie w Cooking with the Krupas. Jak zawsze z Martusią tutaj.
What's up?
No i z Piotrem chyba nie muszę naszej gwiazdy tutaj introduce, ale jak chcesz, możesz coś powiedzieć o sobie.
I się, I się, I się introduce, Piotrek Stramowski.
Introduce yourself.
Tak, bardzo mi miło, dziękuję wam, że zaprosiliście mnie do gotowania.
Oh, thank you for
Co będziemy gotować, słuchajcie?
Coś gorącego?
joining the Crazy Krupas.
Wiesz co, Piotruś, będziemy gotować coś gorącego, bo ty jesteś taki gorący, że musimy, wiesz,
No. Czekaj, tu jest winda na dół, ja
Już zaczyna.
wyrównać.
zjeżdżam na dół. <laughs>
<laughs> Już zaczyna.
E, dzisiaj będziemy robić green pesto
Jezus.
Okej.
pasta. To zaczniemy może pierw od spinach.
Um,
Bierzemy spinach
dobra.
Dobra, tylko może...
do wody.
You have to toast the, the almonds and the garlic, ale dobra, dobra, daj tutaj.
Buja, dobrze, ale pierw, pierw spinach tutaj, tylko na króciutko, nie na
No
Dobra, to ja,
długo.
tak, tak, tak. To je...
ja sobie już przygotowałem, wziąłem sobie taką rękawiczkę,
Tak, tak, przygotuj.
Gdzie jest ten?
Dobrze.
żeby się nie poparzyć. I co, mamy tam mieszać, tak?
Troszeczkę tak na chwilkę, żeby koloru nie zgubiło, z tego co przeczytałam.
Tak, miesz, mie, mieszać i później tutaj do tej wody zimnej trzeba dać, żeby...
Tak.
So the color stays nice and green.
Tak. Piotruś, ty w domu e, gotujesz, czy twoja kochana?
Wiesz, wiesz co, no yy, raczej nie mam czasu, ale dzieciom, jak, <laughs> byłoby super.
Czasu, no, bo jesteś taki zajęty, no niedługo będzie Hollywood star tak naprawdę. No. We'll see you in Hollywood soon.
E, wiesz co, dzieciom, dzieciom jak coś, to, to tak, najczęściej, ale to, to na tym i jajecznicę sobie czasami rano
Mhm.
Już jest.
zrobię.
Już, już tak, dobra.
Myślicie, że już? It's enough?
Tak, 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 już, ja to to.
To, to dobra, to czekaj, musimy tym.
A już będę tak jak wy, mogę tak pół English, pół,
No
Yeah,
it's, it's enough.
pewnie, kochamy to.
of course, jak najbardziej.
Ja, ja bym tak, bo to jest takie
Dajmy tutaj. Martusia.
Wiesz,
English, to jest takie, że możesz trochę po polski, trochę po...
hey, YouTube is international, so
Okej. A, bo to idzie jeszcze do United States.
No.
yeah, you're gonna be super cool now.
Dobra. E, to, to robimy po to, poczekaj, żebym wiedział, to robimy po to, żeby się zatrzymał proces i żeby się dalej nie gotowało.
A Piotrek, ja jestem ciekawa. Tak, tak, żeby kolor nie zmienił, tak. Bo z
Super pomysł.
No dobra, może tam.
tego, co czytałam, że jak za długo, to będzie czarne czy ciemne.
No.
To nie chcemy. Chcemy trzymać piękny zielony kolor.
Dobra.
Teraz bierzemy almonds, migdały, tak?
Dobra, już zdejmę sobie.
To są migdały, tak?
Tak, tak.
Tylko wiesz co, trzeba chyba nalać...
Potwierdzamy. Nie, bez oleju, kochanie.
Bez? Aha, czyli prażymy sobie, dobra.
Tak, bez, tak, widzisz, się nauczyłam recipe,
To brzmi nadzieję.
To już można
proszę.
Dobrze, brawo, brawo.
wyłączyć.
No i teraz czekamy.
Czekaj, a może zrobimy tak, co ty na to?
A,
Patrz, zrobimy taki... O!
widzisz, jaki professional? Super.
Dobra.
Dobra, czekamy na to, to mamy szansę.
Dobra.
Ja chcę wiedzieć, bo wie,
Pomieszać trochę.
Słucham.
wiemy, że masz piękną dziewczynę.
Tak.
Co ty, jak, nie, jak byłeś single, coś taki facet jak ty szuka w kobietach? Czy musi gotować, nie musi gotować? What's important?
Jak ja byłem single, jak ja byłem single, to było bardzo dawno, bo ja miałem wtedy chyba jeszcze dwadzieścia lat jakoś, więc to było dawno i jeszcze studiowałem.
Mhm.
Znaczy byłem zaraz po, po, po studiach. Ale wiesz co, nie wiem, ja zawsze patrzyłem tak na...
Na osobę yy, i, i to jak, jak, jaki masz vibe z tą osobą, jak, jak ci, jak rezonujesz z nią.
Na osobę. Czy jest chemistry, czy nie ma, tak?
Chemistry, bo to jest najważniejsze, bo wygląd to tylko, wiesz, to jest na, na chwilkę, ale później jak ktoś ma, ktoś ma beznadziejny
No, to jest najważniejsze.
Charakter.
charakter, czy jest niedobrym człowiekiem, to wiadomo, że to później już
No tak, wygląd na, na, na chwilkę, tak na...
kajcik, or jak to się mówi, na chwilkę tylko, na fun, ale <laughs> no, tak, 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 tak.
No na kilkadziesiąt lat później ten wygląd tak wszyscy wiemy.
Ale jak można, tak jak ty, masz to i to. No.
Bo ja jestem ciekawa, jak w Polsce jest, bo tutaj jest trochę inaczej z chłopakami, tylko jak wy naprawdę jeszcze aktorem jesteś, to
Mhm. No.
Jeszcze znanym, bardzo sukcesywnym.
naprawdę, no, like, how do you keep up with it? I don't know. How do you keep up with being,
Czekaj, proszę nam tutaj się spali.
Famous.
with fame and temptation? <laughs> How do you,
A, ale żeby być wiernym, o to ci chodzi, tak?
nie wiem, co to nawet znaczy.
To be faithful, tak?
To be faithful, yeah, as an actor, as a celebrity, in the limelight, like, how do you...
Uh, I got used to it. Po prostu.
Mhm.
Y, chyba jest tak, że jak już się... Czekaj, podam ci. O, bo zrobimy taki myczek. E, o, i ja sobie chętnie wezmę blender.
Dobra, to dam ci blendera, za niedługo będziemy blendować.
Tak, i jest tak, że no to już trochę trwa yy, i chyba się do tego przyzwyczajasz po prostu.
Mhm.
Yy, jest to czymś takim, z czym się żyje i jest trochę dziwnie, bo, bo faktycznie ludzie cię rozpoznają i patrzą na ciebie. Bardziej moja dziewczyna zwraca na to uwagę, bo ja już się przy, przyzwyczaiłem do tego, zresztą wiesz pewnie jak to jest, że, że ludzie na ciebie patrzą i dla ciebie to jest normalne.
Mhm, niż ty. Tak, tak, mhm, mhm, tak,
Naj, najbardziej zauważasz te różnice, jak wyjeżdżasz gdzieś za granicę,
tak.
Mhm.
bo, bo wtedy tak.
Dobra, teraz spinach dajemy do blendera i wszystko do blendera tak naprawdę.
Dobra.
Damy spinach, oliwka, obcis... O, trzeba troszkę tak.
Tak, dobra, trzeba będzie go trochę, sorry, odcisnę.
Okay.
Dobra.
Wezmę, mam czyste ręce, są.
Dobra, słuchaj, to ja...
Dobra, rób tam lepiej.
A.
I co mówię, że jak, jak na granicę, jak jedziesz na gra- za granicę?
Jak za granicę wyjeżdżasz, wiesz, no bo wtedy widzisz, że faktycznie nikt cię, nikt cię tam nie zna i jest ten incognito i to jest przyjemne.
Tak.
Jest bardziej przyjemnie, że nie takie męczące nieraz, nie? Że to...
Yy, tak, że na co dzień jakby nie zauważasz tego dopiero właśnie jak się wyjedzie za granicę, chociaż też czasami jest tak, że jak wyjeżdżasz, to jest dużo Polaków i nagle wręcz odwrotnie,
Mhm.
Like, zdjęcie,
jest o, hi, to
Ja właśnie
zdjęcie, tak.
Piotrek, tak.
zauważyłam, że tutaj jak
Tak.
Oliwka.
wyjeżdżasz gdzieś za granicę, to dużo jest Polaków.
No.
Tak, bo co, no bardzo dobrze.
Nie można uciekać od Polaków w ogóle. A nie, dobrze, dobrze, tylko mówię, że tutaj jestem przyzwyczajona na co dzień być z Polakami, a później chcę gdzieś wyjechać do Włoch czy do Hiszpanii, tam zawsze są grupy dużo Polaków.
Jest dużo. Dużo jest Polaków, tak, no i bardzo fajnie. Ale też myślę, że w naszej branży, że już do, dochodzisz do takiego momentu, że wiesz, to się nudzi, że na przykład ta kobiety na pewno, wiesz, zawsze się rzucają w ciebie, żeby chciały być z tobą, ale ty wiesz, jak odróżnić dobrą, fajną, super dziewczynę od takich, co wiesz, tylko chcą być sobą, bo jesteś znany, nie?
Ale ja tak nie mam, właśnie, wiesz co? Wiesz co, nie, wydaje mi się, że, że u mnie jest tak, że w związku z tym, że odkąd jestem w branży, to, to jestem osobą zajętą <laughs> i jakoś sam fakt tego, że mam partnerkę, powoduje to, że, że jakby jest troszeczkę taki dystans do mnie.
Mhm. Tak.
I to jest wygodne, bo ja na przykład
A, i że mają szacunek, że, że
Było tak,
tak, tak, tak i to jest
masz e, relationship.
ale nie zawsze tak jest, bo są takie dziewczyny, co nie
Jeszcze to, kochane, byśmy włożyć.
tak.
dbają, czy masz dziewczynę, czy żonę i dalej próbują.
Wiesz co, to można się zapytać, poczekaj, Natalia, bo jest z tyłu.
Natalia jest tutaj, piękna Natalia.
<laughs> Jak jest? Głos z offu, głos, głos, voice over, voice overs.
Tego voice over, no.
Co?
Nie słuchała.
<laughs> Może dobrze.
<laughs> Nie, no chodzi o to, że, no bo ty mówisz, że, że jest tak, jak ja chodzisz ze mną, to widzisz, że ludzie mnie rozpoznają, e, a ja tego nie widzę.
No.
I, <laughs> i jest, mówię, że jest taki też szacunek y, osób, bo wiedzą, że jestem w związku i gdzieś tam nie zahaczają nas.
Czy widziałaś nieraz, że kobiety nie mają tego szacunku i dalej, e, wiesz,
To, że to często też zależy, w jakim to jest miejscu i jak bardzo są upojone e, różnymi substancjami.
mm, no.
<laughs>
I ja powiem ci tak, ja- mój były mąż, o, o, wiesz,
No, z jej, z jej experience
Czekaj,
dziewczyny, z
to ma
ty
mojej experience, wiesz, jest bardzo ciężko i trudno ufać innym kobietom,
troszkę inny. Tak.
Mhm.
bo ja byłam, wiesz, żona, zdra...
Zdradzona. Ja powiem.
Asia, <laughs> ale,
Nie powiesz, siostra powie,
Zdradzona. Ja
ale siostra
dobra.
powiem. Ty nie
powie,
Siostra może.
możesz, ja mogę.
dziewczyna, wiesz, starała się, starała się przez kilka lat i ja byłam z, tym, z nim w związku przez dziesięć lat, a to nie można ufać innym, innym kobietom czasami, bo nawet jak ktoś, jak wiedzą, że ktoś ma kogoś, to i tak to, to nic nie znaczy.
To nic nie znaczy, tak.
Dlatego trzeba być ostrożnym i zawsze, wiesz,
<laughs> Zaufanie najważniejsze.
Tak. No i teraz jest tą kobietą, ma dziecko z
ufać, no.
Czy, poczekaj, dobra.
Okej, teraz nie musimy teraz za dużo opowiadać.
nią i no. No. No.
<laughs> O, bo...
Dobrze.
No.
I ciach. I trochę pieprzu, trochę soli, proszę Państwa.
No.
Cooking with the Krupas.
Yeah, crazy
Blending.
Jest świetnie. Będziemy...
Krupas.
A teraz słuchajcie, te wszystkie złe...
Blending. No secrets here.
No secrets.
And, and all bad emotions, let's mix them.
My Yes!
We all
Tak,
Ah.
that was
właśnie, super. A ja chcę wiedzieć, Piotr, co e, takie do, to today, co jest takie twoje największe osiągnięcie?
Proszę bardzo. O, wisieliśmy na Times Square. E, no, d- przez trzy tygodnie, chyba do zeszłego tygodnia.
Co ty? That's amazing, congratulations.
No, mogę pokazać zdjęcie nawet.
Pokaż, pewnie.
congrats. It's amazing.
Tak. E,
No to jest ogromne osiągnięcie, naprawdę.
No, ja, ja też bym tak chciała.
zrobiliśmy serial, który się nazywa Just One Look.
Just one look, okej.
E, Just One Look on Netflix.
Just one look on Netflix, everybody. With this guy over here.
E, Marysia Dębska, e, Cezary Łukaszewicz, e, Zbrojewicz.
To niesamowite, wow.
Nice.
No, tak, tak to wyglądało, więc fajnie.
Nice.
No nie, no naprawdę e, Rockmana.
A jaką rolę grałeś tam? Rockman.
Rockman.
Rockman, wow.
What does a rock man do?
He's rocking.
Rocking the boat?
<laughs> He's singing, he's singing.
<laughs> Oh, Rocket Man.
A ty śpiewasz?
Wiesz co, no tak, no, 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 not a rocket man, just a rockman.
You see, like, okay, but you were, you were,
I mean, the rock star, sorry, that's a rock star.
Rockstar. He was a rockstar, rockstar.
Yeah, rockstar.
no, okay, okay, cool.
Czy, ale, e, so you're a singer też.
E, no tak, no tam grałem e, takiego piosenkarza, nawet nagraliśmy dwa kawałki.
Rockstar, wow.
które zostały też wypuszczone, jeden z nich.
Mhm.
I taki fajny, wpada w ucho.
A, no to super, to nie mogę.
Więc jakby zachęcam wszystkich, jak chcecie zobaczyć, to Just One Look na, na Netflixie. Nie tylko w Polsce, w Stanach też. Więc...
Congratulations, Mister International. Mówiłam Hollywood star, hello.
Co my z tym robimy? Słuchajcie, przelewamy to?
O właśnie, co z tym robię? Na razie czekamy na pastę. Czekaj, to zaraz wykipi.
Tak, a znasz, lifehacka mam takiego. Jak położysz, no patrz, jak położysz łyżkę nad gotującym się garnkiem, to ci nie wykipi.
Jaki lifehack? No. Co?
Tak. Nauczył mnie tego sam Mateusz Gessler, który opowiedział mi tę historię i ja proszę ciebie, bardzo teraz z niej korzystam dużo.
Wow. Wow.
W ogóle mogę przejąć i mogę zacząć gotować jak Mateusz e, trochę.
No poprosimy, tak właśnie, co teraz?
To ja może teraz powiem.
No może teraz, no tak, proszę, mów nam. Ale to niesamowite, dobra.
Przełożymy, przełożymy teraz te rzeczy. Proszę, kochana, daj mi to, daj mi to.
Dobrze, to pastę, <laughs> wyciągamy pastę.
Weźmiemy pastę, proszę bardzo, na ten. Ona jest już trochę przygotowana, ale nie ma problemu, bo to się wszystko, to się wszystko, słuchajcie, wygotuje i zostanie, trochę wody trzeba dodać.
Amazing. Mhm.
A tu taki trochę Pascal, Pascal połączony z tym, nie?
Okej. Właśnie tak, no.
Pamiętacie Pascala?
Tak, tak, pewnie.
Przepraszam, Mateusz, ja cię bardzo lubię. Zresztą widujemy się często ostatnio gdzieś. E, to patrzcie, to ja przyjąłem...
Dobra, to pastę i teraz wszystko mieszamy, tak?
A nie, poczekaj, ja mam jeszcze pomysł jeden, dobra?
Pesto i dobrze, no.
Mogę? Ja mam pomysł na, na to, żeby tutaj coś dodać. Wiecie co?
O, o.
Bo w związku z tym, że tak nam się fajnie tutaj gadało, zmiksowaliśmy te złe emocje, to ja bym to osłodził, co wy na to, ale takim zdrowym cukrem, żeby jakiś taki był...
Tak. Tak. Osłodzić. A! A co byś tu dodał?
Już, patrzcie, co wy powiecie na to, żeby dodać jedną truskawkę?
A, no to here.
Jakoś nie widzę entuzjazmu z waszej strony. A, okej, nara, nie?
A właśnie, dlaczego akurat truskawka?
Bo nie było nic innego.
O, mamy tu winogronka.
Ale można, nie, no uważam, że trus, truskawka jest...
Nie, przesada.
Ale, no, ale poczekaj, ja, ja teraz może nim nie uwierzysz, ale to nadal będzie zielone. Zobacz, to będzie taki trik.
Złapiesz?
Ale co myślisz, że czerwone będzie po jednym tym?
Tak, złapię, dawaj.
Oj, o matko!
O, przepraszam. Złapałem, a powiedziałem, że złapię, nie powiedziałem, że złapię wszystko. Dobra, i teraz tak, patrz, zrobimy. No, będzie zielone nadal. Możemy się założyć. Będzie zielone czy nie?
No musi być zielone, bo jest jedna truskawka.
Będzie zielone. Będzie teraz tak ciemno-zielone. Dobra.
No i teraz mieszamy to z pastą, tak? I z pomidorami.
Eee, tak, dodamy trochę. Czekajcie, to, troszkę, trochę wody, nie? Dodamy to, żeby było tak.
Dobra, dodawaj sobie wodę, ale ja chcę wiedzieć, do jakiej roli musiałeś się przygotować takiej ciężkiej i co robiłeś?
O. No. Wiesz co, no chyba najciężej było do, do roli takiego zbira w filmie takim gangsterskim e, Pętla. Nie, Pętla? Tak, o super, brawo. E, I tam, e, I tam musiałem spędzić trochę czasu z gangsterami, wiesz? I z takimi ludźmi, tak.
U, no, ale sprawdziw...
No i to było nie takie, takie to było takie mocne przeżycie, powiem ci, zapamiętałem to na pewno.
Jak to było, jakie to przeżycie? No, ja bym się bała.
No, ja też się bałem, ale teraz mogę powiedzieć. <laughs> Dobra.
Ale teraz możesz powiedzieć.
Poczekaj, teraz trzeba to wszystko pomieszać.
Tak, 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 czekaj.
Tak.
Dobra, proszę bardzo. Tu podgrzewamy.
Ale czekaj, musimy chyba włączyć patelnię. Jest włączona?
Ja już włączyłem spokojnie, włączyłem, tak.
Okej, dobrze. A musiałeś przytyć, schudnąć, czy...
No tak, ja w zasadzie do, do większości fi- filmów, w których grałem tam od dwa tysiące piętnastego roku, no to, to faktycznie tak fizycznie musiałem się przygotowywać, więc trzymam tak zwaną michę, jak to się mówi.
Mhm.
Ostatnio wróciłem, bo sobie pofolgowałem przez dwa lata, a ostatnio wróciłem do zdrowego odżywiania.
No, no to super, że tu jesteś z nami, bo zdrowo tutaj gotujemy dzisiaj.
I w, w ogóle od stycznia, słuchajcie, no alcohol, tak, wczesne chodzenie, wczesne chodzenie spać, no i przygotowuję też w, z Natalią suplementy, które będą wspomagać pracę układu nerwowego.
No alcohol? Ojej. O, to ja to potrzebuję.
I tak, no to, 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 to na pewno odez, odezwiemy się.
Tak, to wy proszę, jako prezent dostanę. Dobrze.
Ach, ci celebryci prezenci, tylko, te prezenty tylko by chcieli dostawać. No wszyscy, no dobrze.
Nie, chętnie spróbuję, bo no.
Tak, jesteśmy w trakcie przygotowywań właśnie z całych receptur i tak.
A, to congratulations. O.
Nakładamy, moi drodzy.
Zapraszam. Tak.
Nakładamy, jemy, kończymy.
Dobra.
No dobra, słuchajcie, to co? To, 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 to spróbujemy?
Jemy. Wygląda delicious.
Basil for topping. I tam jest burrata, jak ktoś chce.
A, proszę, chcesz e, burratę dodać?
Dobra. Ups.
Trzeba przesiąść.
Czekaj, czekajcie, weź, weźcie ten blender, pozbądźmy się go.
Czekaj, mogę?
A, dobrze, doczek.
Asia, weź ten.
Mm.
To też może salę do zlewu, co?
Dobra. Mm.
Oj, dobra, skończyliśmy, nakładamy, jemy.
Czekaj jeszcze.
Marta, chcesz e, ten?
Czekaj.
You can break it, you can break it apart.
You want to break, just break it with my hands, not with a knife?
Dobra.
Just do it, whatever. Masz czyste ręce?
Ale co mam z tym zrobić teraz?
To poczekaj, czekaj, czekaj, na trzy części, na trzy części,
Na górę, na górę!
A na górę.
na górę, poczekaj.
A topping, dobrze.
And this could be for the topping as well.
A widzisz, że ja już tutaj za wcześnie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Uwaga, bo nie chcę się ubrudzić. <laughs> Na trzy, podziel na trzy.
This is why. Dobrze.
Dobra.
Mm, that looks delicious. Wygląda niesamowicie, naprawdę.
Super wygląda.
No.
O, to ciach, ciach, ciach. Dobra, mamy to.
Looks
Dobra.
Jeszcze tego trochę. No i patrzcie, ja przyjąłem, chyba, chyba wszedł we mnie duch Mateusza Gesslera.
delicious. No.
Mateusza Gesslera, więc może zrobimy na koniec trochę tego parmezjanu? Chociaż to jest takie włoskie, ja nie lubię włoskie jedzenie, ja francuskie tylko lubię, bo to włoskie takie to...
Tak? A dlaczego?
No tak, nie no, żartuję.
Jak możesz włoskiego nie lubić?
Nie no, żartuję, bo ja niby jestem...
Hello,
No, no,
A little bit of basil.
Tak. Jejku, wygląda pysznie, nie mogę doczekać się.
There you go. It's gonna look pretty. No, voila.
fajnie.
Okay, big test, let's see.
Finito.
Gotowi?
Finito.
To proszę bardzo do, dla ciebie.
Dobrze, dziękuję.
Może niech e, Piotr pierw zacznie, żeby, żeby prawdziwą twoją uh, reaction
Aha, że chcę... O... Dobrze.
With your strawberry.
dostać.
Okej.
Tak właśnie, czy ta truskawka zrobiła dużą różnicę?
Zajebiste.
Very good. Very good.
Mhm.
If you want to try this, the recipe is below.
A ja naprawdę dobre.
Check it out. It's delicious, amazing, hypnotizing.
Dobra, nie?
Mm.
Very good.
Bye! Do zobaczenia!
Bye.
Bye.
Wszystkiego dobrego.
Bye.
Smacznego!